Szanowni Państwo, wydarzenie dnia. Szanowni Państwo, mieliśmy do czynienia z prowokacją. Nie było inwigilacji wicemarszałka Kamińskiego. Z tego, co rozmawiałem z <laughs> wiewiórkami, rzeczywiście to wystąpienie takie spontaniczne pana wicemarszałka Kamińskiego było spowodowane skargą jego kierowcy. A ta skarga kierowcy została spowodowana różnymi niesnaskami w pracy zawodowymi. To znaczy, wiecie Państwo, sytuacja wygląda w sposób następujący. Są lepsze i gorsze miejsca w tej kolumnie transportowej Sejmu i Senatu. No, miejsce kierowcy wicemarszałka jest niewątpliwie bardzo dobrym miejscem, bo wiecie Państwo, są zupełnie inne zlecenia, te zlecenia są przewidywalne. Wicemarszałek oczywiście ma inny charakter pracy, kierowca ma określone godziny, kierowca może sobie przewidzieć tak, jak będzie dalej funkcjonował. No jeżeli jest się w dyspozycji tej e, ogólnodostępnej kolumny e, senackiej, jest tu dużo gorzej. I ktoś wykorzystał te właśnie niesnaski do tego, żeby zrobić prowokację. Wiecie Państwo, no, marszałek Kamiński na pewno niepotrzebnie e, zrobił z tego taką aferę e, publicznie, i to przed wyborami, no bo to niewątpliwie wygląda niezwykle słabo. E, Wiecie Państwo, bardzo szczegółowo się temu przyjrzałem, tym bardziej, że jestem, <laughs> jak wiecie Państwo, inwigilowany i jestem, e, trzeba powiedzieć, ofiarą w dalszym ciągu tego, że pozostali ludzie PiSu. Tutaj sprawa, e, chociaż dotyczy dezintegracji, zaczęła się od zwykłego konfliktu. Od zwykłego konfliktu. Jedni drugim zazdroszczą. I to pismo, które było skierowane, było spowodowane tym, że e, chciano e, usprawnić działanie e, kolumny transportowej Sejmu i Senatu, że kierowcy, którzy w tym czasie nie wykonują obowiązków, wspomagają tych kierowców, którzy mają nadmiar pracy, mają, proszą o ich pomoc senatorowie, Proszą posłowie akurat tych z, z Sejmu i, i jest to jasne. A ci ludzie są uważani tam za tych lepszych, którzy mimo tego, że nie ma ich dysponenta, ich szefa, no nie mają tych obowiązków, że nikt tam inny nie może jeździć. Wiecie Państwo, i przeczytajcie w Wirtualnej Polsce, pan Mateusz Trzmiel e, zacytował wypowiedź pana marszałka Borowskiego. Nie rozumiem tego wzburzenia. To jest jakaś burza w szklance wody. To jest już dość jasne, o co chodziło w tym piśmie. Powiedział w Faktach senator Marek Borowski, odnosząc się, jak twierdził wicemarszałek Michał do Kamiński inwigilacji jego osoby. Michał Kamiński ujawnił, że jego kierowca został poproszony o donoszenie na niego, ale odmówił. Senator Marek Borowski stwierdził, że zarzuty o inwigilację to burza w szklance wody. Nie ma mowy o żadnej inwigilacji. Marszałek Małgorzata Kidawa-Błońska zaprzeczyła zarzutom, twierdząc, że informacje były potrzebne do organizacji pracy kierowców. W piątek Michał Kamiński na antenie T V N dwadzieścia cztery ujawnił, że jego kierowca miał zostać poproszony przez senackich urzędników, żeby donosić na niego. Dodał, że kierowca odmówił. Powiedział, że nie będzie informował o moich chorobach, dokąd jeżdżę, kiedy i z kim się spotykam, mówił wicemarszałek Senatu. Borowski o inwigilacji, o której mówił Kamiński, burza w szklance wody. Pytany o tę sprawę, to w ogóle jest jakaś burza w szklance wody. To już jest dość jasne, o co chodziło w tym piśmie, mówił w sobotę w Faktach po Faktach senator Marek Borowski. I pan nie widzi tam żadnych podtekstów, no widzi, nie widzi pan żadnych sytuacji, które by wskazywały na inwigilację? Zapytała prowadząca Anita Werner. Absolutnie nie ma mowy o żadnej inwigilacji. To jest jakiś absurd, odpowiedział stanowczo Borowski. Przecież to pismo było skierowane do kierowców wszystkich czterech marszałków, wicemarszałków. Gdyby w grę wchodziła inwigilacja wicemarszałków, to znaczy, że ktoś chciał inwigilować również marszałka z Platformy Obywatelskiej Rafała Grupińskiego. To jest bezsens. Chyba pana marszałka Kamińskiego poniosły emocje. Zdecydowanie poniosły emocje. Można już na tym zamknąć sprawę i powiedzieć, że miał zwyczajnie gorszy dzień. Gdyby nie to, że publicznie chyba tutaj w tym studiu padły oskarżenia, które nie powinny paść pod adresem pani marszałek Małgorzaty Kidawy-Błońskiej. Tak, ja nie wierzę, szanowni państwo, że pani marszałek Kidawa-Błońska e, zleciła inwigilację swojego kolegi wicemarszałka. Naprawdę, szanowni państwo, to jest absurd. I pan marszałek Kamiński dał się ponieść emocjom, chociaż tutaj niektórzy twierdzą, że pan marszałek szuka innego ugrupowania. I to by było bardzo przykre, bo ja rozumiem, sytuacja polityczna jest taka mm, rzeczywiście skomplikowana. Pamiętajcie państwo, że po wyborach niewątpliwie Czeka nas rekonstrukcja rządu, pewnego rodzaju rekonstrukcja koalicji i być może są pomysły na wzmocnienie swojej siły w koalicji. Mam nadzieję, że to się nie potwierdzi i że tutaj to wystąpienie miałoby być pewnego rodzaju takim akcesem, pokazaniem, że jest się gotowym do, do jakichś nowych e, e, układów. Wiecie Państwo, e, pan marszałek Hołownia rozwiał te wszystkie wątpliwości i to, na co liczył Kaczyński, że będzie rozłam w koalicji i to, że Hołownia nie odda stanowiska marszałka. Bo oni liczyli na to, że nastąpi dezintegracja, że będzie awantura, że koalicja padnie, że w tym czasie, kiedy będzie ta afera, o której ja Państwu mówię, to znaczy ta Izba Przebierańców Sądu, Sądu Najwyższego, ta Izba Kontroli i Spraw Publicznych, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, po prostu nie uzna tej, tych wyników tych, tych wyborów no, w swojej sprawie, prawda, żeby mieć robotę. Powiedzą, że nie, nie, nic tak nie, nie ma i, i, i wtedy jeszcze ta dezintegracja e, wpisze się, wpisze się w to wszystko, że koalicja w zasadzie nie ma szansy już przetrwać, prawda, że Donald Tusk pod, powinien podpisać nowe wybory. To jest wszystko gra dla Kaczyńskiego. Ja apeluję, panie marszałku e, Michale Kamiński, niech pan tego nie robi, bo to jest gra dla PiSu. Nie wierzę w to, że pani marszałek Kidawa-Błońska zlecała pana inwigilację. Wierzę w to, że mm, jesteście, macie tam ochronę kontrwywiadowczą, są oficerowie obiektowi i część kierowców mówi o tym, gdzie jeździcie. Część ochrony w naturalny sposób musi zdawać e, raporty z tego, co robicie. To jest proste. Nie może być tak, że na przykład żona, tak jak żona pana prezydenta Dudy, pani Agata Duda, nagle e, okazuje się, że w jej najbliższym otoczeniu e, jest pan Mateusz Piskorski, który zostaje jej tłumaczem podczas jednego z jej publicznych wystąpień. Człowiek, który przesiedział bardzo długo w areszcie, w areszcie śledczym, ponieważ był e, podejrzany, chyba już oskarżony o szpiegostwo na rzecz e, Rosji, Białorusi i Chin. No wiecie Państwo, dlatego też muszą wam oszczędzić tych e, różnego rodzaju ewentualnych wpadek, czy tego, żeby ktoś was inwigilował, ale nie robi tego marszałek, marszałek Senatu i nie jest to robione przez y, szefa kolumny transportu w Senacie. To wygląda zupełnie inaczej i sami wiecie, jak funkcjonują służby specjalne. To nie jest ten przypadek. To nie jest to. Tutaj y, jest gówno burza z kłótni kierowców. Pan kierowca pana wicemarszałka Kamińskiego po prostu rozegrał sobie wami swoją, swoje ego, czy jakąś swoją chęć bycia do dyspozycji tylko pana marszałka. Nie rozumie, że raz jest pan marszałek, raz jest ktoś inny, a on musi spełniać standardy i musi zachować dyskrecję, musi być człowiekiem, który zapewni bezpieczeństwo, no bo to jest niezwykle ważne, jak, w jaki sposób będzie woził pana, pana marszałka Kamińskiego. Reszta jest wodą na młyn dla Jarosława Kaczyńskiego, dla PiSu, dla reszty tutaj kontrkandydatów. Wiecie Państwo, oczywiście pan marszałek no niepotrzebnie już pojechał za daleko i, i zaczął atakować panią marszałek Kidawę-Błońską, że była słabą kandydatką na prezydenta i że ją tam wycofano. Nie, nie, panie marszałku, panu, panu to niepotrzebnie pan to robił. Pan e, od czasu, kiedy pani e, premier Kopacz uznała pana mm, na wysokie kompetencje, pana e, powołała, powołała tutaj do rządu e, Koalicji Obywatelskiej, wtedy Platformy Obywatelskiej, wtedy spadły na nią gromy, ale okazało się, że pan był no, bardzo dobrym nabytkiem. No i teraz niech pan nie psuje tylu lat, bo to jest niepotrzebne, panie marszałku. Zorientowałem się, pytałem, ja nie jestem żadnym autorytetem, ale proszę sobie wyjaśnić, pan kierowca po prostu powinien pójść na zwykłą konfrontację. Spotkajcie się z tym całym działem transportu i pani marszałek Kidawa-Błońska i pan, i będziecie wiedzieli, jakie podłoże ma tego konfliktu. Ten konflikt ten, to nie jest konflikt o podłożu politycznym, ale będzie skrzętnie wykorzystywany do tego. Po prostu kierowcy biją się o, o stanowiska i każdy by chciał, każdy by chciał mieć no, inaczej niż inni.
I tutaj szef transportu no, wydał niefortunny mail, mógł go inaczej sformułować. Natomiast pan jest tak doświadczonym politykiem, że powinien pan to zrozumieć. I nie powinien pan tego robić. I tyle, szanowni państwo. Bardzo państwu e, dziękuję za uwagę. Musi, <laughs> zachowajmy rozsądek. Podnieśmy łapkę. A, proszę o podniesienie łapkę, łapki w górę. Już taką formę ja wam nie mogę kazać, ja was tylko mogę prosić. Proszę was o podniesienie łapki w górę i ewentualne wsparcie mojego kanału. Idźcie na spacer, piękna pogoda. Wróćcie i obejrzyjcie materiały, które zrobiliśmy z Jankiem i które zrobiłem ja. Do widzenia Państwu.